Rzeczy.
I
Dobra, o! A szkoda, że nie można wziąć latarki. Latarkę można podnieść? Czy nie?
nie.
Nie można podnieść. Piszę podnieść. A, za sześćdziesiąt dziewięć, aha. No to fajnie. Eee. O, karabin maszynowy! Co? Od kiedy, od, od kiedy nasza mama ma karabin maszynowy w kuchni? Powiedz mi. Kasia, powiedz mi, od kiedy nasza mama ma karabin maszynowy w domu?
Nie wiem.
Czy żeś coś kupywała? Ty kupywałeś z Amazona te, te, to? Ty to kupywałeś z Amazona?
To na podwórku.
W garażu.
Garażu? Nawet nie ma wejścia do garażu.
No nie ma. Ale ma, ma, masz te śmieci?
No?
E, śmie, śmieci trzeba wyrzucić na dworze.
Dobra, chodź.
Ja wchodzę do domu. Kiro, Kiroki, wie, wiemy na to, co musimy oczyścić syty os.
Nasz pokój nie, tutaj. E, to jest łazienka, to...
Czy my śpimy z... Co to jest ultra?
To jest chyba nasz pokój.
Dlaczego my... Czy ty kupywasz ultra... Ur, ur, u, ultra bloxicole?
Nie, to
To, dla, to dlaczego mamy w pokoju? No powiedz mi to. Ojciec ci kupywał, dobra. Jedno jest tu. Ej, bo ja to kopię.
nie ma tu jeszcze.
That's so for it got your stealer.
No dawaj tu. Będziemy się chyba troszkę dać.
Troszkę będziemy potrzebowali porobić. Nie mówić. Zbieraj drewno. I co, to niby ma być horror, który jest fajny?
Nie, że jest straszny. No bo później będziemy spać o trzeciej w nocy i o trzeciej w nocy będą, bo warto do nas przychodzić. Zawsze to nas zabijają, trzeba ich rozpuszczać w czarno.
Go, gościu, czy teraz wybija trzecia w nocy? Dlaczego my jeszcze nie śpimy? Dlaczego my jeszcze nie śpimy? Idziemy spać.
Wróć do telefonu. Zadzwoń do rodziców.
Halo babcio, dziadku, halo, halo, ciociu, babciu, dziadku.
Halo? Ty, huch. Co się stało? Co się stało? What to even... To dziwne było, co nie? <laughs> A ty odpowiadasz! A ty nagle odpowiadasz! Co to było? Dom bez alarmu! <laughs> Co nie?
Pudełko? Nie, ja się boję.
Pudełko? A ty grałaś kiedyś w ten horror, czy nie?
Co?
Ty grałaś kiedyś w ten horror? O, lampki świąteczne! Dlaczego w środku są liście, co? Dlaczego w środku są liście? Kasia, ty też masz w ekwipunku straszną maskę?
No.
Też masz takie coś?
No. A ja w to nie grałam, ale wiem, o co chodzi, no bo oglądałam, jak coś robię.
Gdzie jest szósty? Tam. Pamiętaj, że to się wszystko nagrywa. Jak my to robimy.
No. Yy.
Um, co to się za hałas? Co to jest za hałas?
Nie, nie mówię na to głośno, muszę słuchawki odłożyć.
No aż że to przez telewizor. Wyłącz telewizor! To było dziwne. No właśnie, ja się sam tego dźwięku przestraszyłem.
No, a wiesz, taka mózgu.
Ja się sam tego dźwięku przestraszyłem.
Co, co
Dlaczego w kiblu są jakieś... Czy ty kupowałeś jakieś od, odgrzywki do, do kibla w kształcie śnieżek?
To mama kupowała. To matka.
O, to trzeba zbierać! To trzeba zbierać! Szukajmy. L, l, od... Mleko? Nie zbierajmy mleka, na razie poszukajmy tych, tych. Śnieżek. Break... Break news today. Nothing in happening. O! Jedna jest w garażu. Jedna jest w garażu. A kupowałeś bazukę? Kupowałeś bazukę?
Nie.
Aha. To dlaczego mamy wszystko w garażu? Dlaczego mamy bazukę, młod, łopa, łopatę, bombki, jakieś liście, yy, kle...
To, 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 to nie moje, to
To rodzice kupili.
Śnieżki!
Czy, czy można podnosić te... Zostaw mnie, <laughs> zostaw mnie. <laughs>
Ej, może zostawmy te śnieżki, to może, to może później um, będzie zabawa.
A masz!
A widzę, te śnieżki mogą się skończyć.
E, tak. E, co, co mi mleko wyciągasz? Ej, teraz nie mogę rzucić śnieżką. Nie mogę rzucić śnieżką.
W domu nie można rzucać śnieżkami przecież. Twórca by przemyślał.
Też nie można na dworze. Nie można na dworze.
Pewnie.
Też nie mogę.
Dobra, no. Schowaj tą śnieżkę do kieszeni. Albo wrzuć nią choinkę.
A dlaczego choinka jest cała w śniegu? Ciasteczka babci! <laughs>
Chociaż ty, mamy dwie, dwie choinki ciasteczek.
Dobra. Sadzamy! Sadziłem. Mamy, mamy chociaż podwójne ciasteczka. Jedne, jedne dla Mikołaja, drugie dla ciebie.
No.
No nie mogę nic rzucić tym.
No to daj to do kurczaka. Daj to, daj to do kurczaka.
E, chwila. Co to jest za dźwięk? What?
Nie schowaj się do łóżka. Do łóżka musimy.
Czekaj, ciasteczka się upieką. Jej! Jeszcze tutaj moje ręce są. Widzisz to?
No.
A ja jestem widzialny, czy nie jestem widzialny? Byłem tam widzialny?
Byłeś widzialny. O.
U mnie nie byłem widzialny. Jeszcze trochę powalmy Mikołajowi i będzie fajnie.
Ale... Dobra, biorę, biorę magiczną, biorę magiczne tajemnicze składniki od mojej matki. Kupuję je.
<laughs> Tajnej matki, co? <laughs> Dlaczego tajnej matki? Ta, tajnej matki powiedziałaś. Po, powiedziałaś e, tajnej matki. Jakiej tajnej ma, ma, matki? Przecież my nie mamy tajnej ma matki.
Składniki przepisowe.
Dla Mikołajka.
To, to brzmi jak w, jak w FNAFie. To brzmi jak w FNAFie.
Ja się boję.
Przecież mówię, że oglądałaś ten, ten horror.
A wiesz, że tutaj chodzi, że trzeba ze wszystkich okien patrzeć? A tu, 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 tu.
Tak, wiem, ale tutaj są tylko dwa okna. A nie trzy? Trzy, cztery, trzy tylko mamy. Trzy tylko mamy. Trzy okna tylko mamy. Uuuu! To już mi się nie podoba. Wiesz co, mi już się to nie podoba. Wiesz?
No.
A co by się stało, jakby weszedł nam do domu?
Mam nadzieję, że ten bałwan nie zje nam ciasteczek. A, cze- a czemu nie daliśmy tego mleka i ciasteczek tutaj? Czemu nie odekorowaliśmy cho-
No bo ciasteczka...
A. Choinka pięć tysięcy złotych. Łe.
Przecież my nawet nie mamy bombek na tym. Czy ty jakieś papierki po cukierkach założyłaś? Proszę, nie zjedz nam ciasteczek.
Eee. Nie.
Halo, kto puka? Przecież tutaj nikogo... Czy ktoś pukał do drzwi? Tak, ktoś puka do drzwi, ale ja tam nikogo nie widzę. Czy to mama i tata? <laughs>
Wiadomo, co są.
A może święty Mikołaj? <laughs> O, dobra, już mi się to nie podoba. Gdzie ty idziesz? Będziesz pilnować tutaj okna? Ja będę pilnować z przodu okna?
O, o.
Windows. Wszystkie... A czy to powinno się zamykać? To? To się powinno zamykać? Czy...
Dobra, to ty tutaj sobie, a ja tam.
Mamy trzy okna! Ja tutaj... Ty tam pilnuj, a ja tu... Ej, ale to jest bardzo dobry team! Jakbyśmy mieli trzy osoby, to by każdy pilnował jedno. Eee...
Jest coś tam u ciebie?
Nie. Na razie nikogo nie... Jest! Jest u mnie! Był u mnie! Był u mnie.
Okej, dobra.
Idzie, idzie do tyłu, idzie do tyłu.
Dobra, jestem tu.
Idź stąd.
Teraz będzie tu szedł do przodu. My mamy t- wytrzymać sto, sto sekund. Ale dlaczego bałwan się zmutował?
On jest. On idzie do ciebie pewnie.
Dobra. Ja go będę słyszał, ja go będę słyszał.
Jest u ciebie.
Jest u mnie, jest u mnie. Idzie, i, idzie do drugiego okna. trzydzieści trzy sekundy jeszcze. Znowu u mnie jest. Ka-
Tak, u mnie, u mnie, u mnie był dwa razy, u ciebie był kilka razy.
u mnie już był dziesięć razy, albo jeszcze, albo mniej. Ale już, już mało sekund nam zostało. Cały, cały czas jest u mnie, cały czas jest u mnie. Co tak się tylko na mnie napala?
Ja mogę.
Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec czasu. Ty, ale to nie było trudne.
No?
To było łatwe.
No. Jestem, żeby, żeby coś kolejnego nam trafiła do domu.
Potrzebuję zadzwonić, zadzwonić, ja będę, ja będę pilnować. O nie! O nie! Nie gadaj, że będzie walka.
No. A my będziemy się...
Halo? Gdzie ty jesteś? Where are we? Gdzie jesteśmy?
Klucz!
Czy on nas porwał?
Klucz!
Czy on nas porwał?
Klucz!
O, siema!
Klucz! Klucz tu jest.
Ty rzeczywiście, tu jest klucz. De, de lo... <laughs> Pewnie trzeba ten klucz podnieść. O! Podnoszę klucz. No ale pewnie na samym końcu zawsze jest walka. Leave the cell. O!
Teraz będzie walka!
No teraz chyba będzie ucieczka. Hasy, Harry, Ron! O! Uciekaj! On nas goni! Uciekaj na takie, na takie salami. Uważaj na salami.
Salami.
<laughs> Na salami uważaj. Na salami uważaj. Dobra?
Masz?
<laughs> Bok, bok, bok. On jest strasznie daleko od nas.
Można skakać też.
Wiem. Można skakać po blokach. Jest coraz bliżej trochę. Jest trochę bliżej. Ale ucie uciekniemy, uciekniemy, uciekniemy. Jest! Play part dwa! Play part dwa!
Dobra, idziemy.
Eee, część druga będzie wkrótce! Część druga będzie wkrótce!